Dzień dobry. Zapomniałem mikrofonu, ale mam nadzieję, że nie będzie tak źle. Witam Was w ten słoneczny, ale również bardzo zimny dzień, ale słońce jednak pomaga. I pójdziemy tędy. Zaczynamy ostatnie dni tego roku. Tak jak wspominałem, ten vlog, który teraz nagrywam, będzie troszkę dla mnie. Natomiast żeby ten dzień dobrze zacząć, to idziemy na kawę, coś zjeść, później siadamy do domu, robię notatkę i sobie troszkę pogadamy. No, ale jest tak ładnie. Jednak słońce i takie niebieskie niebo od razu człowiekowi dodają energii do robienia czegokolwiek. To jest takie ładne światło w końcu. Strasznie, strasznie długo czekałem na ładne światło. Więc to tyle. Widzimy się zaraz. Pa, pa, pam. W sumie założę mikrofon. Może da radę, co? Teraz powinniście mnie troszkę lepiej słyszeć. Dobra, ja w ogóle przez ostatnie dni miałem kilka podejść do nagrywania tego. Skończyło się na tym, że sobie zrobiłem notatkę, bo opowiadałem tak chaotycznie, że jak to później oglądałem i próbowałem to jakoś zmontować, to było takie, a to się niczego nie trzyma, kupy się to nie trzyma. Więc mam nadzieję, że to podejście trzecie już wystarczy. Stwierdziłem, że tak jak teraz się nagra, to już to zostawiam i niech już to idzie w świat. No, ale ta notatka ma mi pomóc, żeby było troszkę mniej chaotycznie, ale i tak pewnie będzie chaotycznie, więc sorry, ja już taki jestem trochę chaotyczny w tym wszystkim. Ogólnie tak, będą dwa monologi. Jak wcześniej wspomniałem, ten vlog jest troszkę dla mnie. Potrzebuję się wygadać, potrzebuję sobie podsumować ten rok, potrzebuję sobie zaplanować ten przyszły rok. Myślę, że nagranie tego i podzielenie się tym z wami troszkę mi pomoże. Postaram się zrobić tak, żeby też to było dla was ciekawe. Podzielę się z wami moimi doświadczeniami, z czym się mierzyłem przez ten rok. Być może dla kogoś z was będzie to jakaś inspiracja albo po prostu inna perspektywa. Zwłaszcza gdy nie do końca wszystko idzie tak, jakbyście tego chcieli. Więc ten vlog będzie podzielony na dwie części z przerywnikiem. Przerywnikiem oczywiście będzie Jaskierek, żeby troszkę rozładować te emocje. W pierwszej części, czyli w sumie już zaraz, chcę pogadać o tym, jaki był dla mnie ten rok. Część z Was wie, ci, którzy mnie znają, no to nie był to lekki rok. Bardzo dużo się stało przez ten rok, naprawdę bardzo dużo. Był on w sumie tak samo ciężki jak ekscytujący, ale o tym opowiem troszkę więcej zaraz, żeby się nie powtarzać jakoś bardzo. W drugiej części natomiast chcę sobie zrobić takie cele na ten przyszły rok, taki wiecie, vision board czy coś w tym stylu. No i właśnie Celowo robię to w formie vloga, bo chciałbym, wiecie, za rok sobie odpalić ten filmik i zobaczyć, gdzie jestem teraz, co się udało zrealizować, co się nie udało zrealizować. No i ogólnie chcę zobaczyć, jakim będę człowiekiem za rok, bo po tym, jak wyglądał ten rok, gdyby ktoś mnie zapytał rok temu, gdzie będę dzisiaj, no to raczej nie byłbym w stanie uwierzyć, że tyle się stało i że jestem tu, gdzie jestem. No, więc tak słowem wstępu, bez zbędnego już przedłużania, myślę, że możemy przejść do części pierwszej. Oficjalnie startujemy. Ogólnie ciężko wybrać taki punkt startowy. W miarę możliwości zacznę od początku, który nie do końca jest początkiem roku. Głównym moim zadaniem na ten rok było nauczenie się żyć samemu. Nie będę tutaj wchodził w szczegóły, bo to nie czas i miejsce na takie rzeczy, ale ogólnie wyzwanie było takie, że gościu, trzeba się za siebie wziąć, musisz być szczęśliwy sam ze sobą. No i na pierwszy rzut oka wydaje się to dość proste, no ale nie jest proste. Pewnie większość z Was wie, o czym mówię, zwłaszcza ludzie, którzy, wiecie, żyją sami na co dzień. Ma to swoje plusy i minusy, tak? No i tutaj się od razu podzielę czymś troszkę personalnym, ale od dłuższego czasu już zmagam się z nerwicą lękową, atakami paniki i tak dalej. Ogólnie jest to bardzo gruby temat, w który też nie chcę jakoś mega głęboko wchodzić. Roku by nam nie starczyło. Haha. No ale głównie chodzi o to, że wiecie, ta moja sytuacja, którą miałem na początku roku, w połączeniu z tą nerwicą i z tym wszystkim, no po prostu nie było to łatwe tak zacząć. Ciężko mi było przestawić, wiecie, w głowie, że okej, od teraz to ja jestem najważniejszy, ja mam być szczęśliwy, mam być z siebie dumny, mam robić to, co chcę, zebrać siły, wyjść z domu, pełno różnych innych rzeczy. No muszę po prostu zmienić swój styl życia z tego, jak on wyglądał, na coś zupełnie innego, czego ja osobiście bardzo, bardzo potrzebowałem. No a na przykład nagrywanie tych vlogów teraz, dzielenie się tym z wami i tak dalej, jest to dowód na to, że daję radę. Wyszedłem z tej strefy komfortu, wyszedłem do ludzi, wydaje mi się, że radzę sobie ok i chciałem się z wami podzielić, jak udało mi się to zrealizować po prostu. No i też jeszcze powiem na starcie, że każdy człowiek jest inny i to, co ja teraz powiem, no to pomogło mi. Niekoniecznie to może pomóc wam, ale być może będzie to jakaś inspiracja, cokolwiek. Jeżeli coś z tego, co powiem, ma komuś pomóc, no to super. Jakby o to mi głównie chodzi w tym monologu. Zatem wracamy do początku roku. Nowa rzeczywistość, zaczynam żyć sam, finansowo też zaczynam żyć sam. Mamy sobie tam jakąś nerwicę z tyłu, stresujemy się wszystkim i tak dalej. No i jak tak na dobrą sprawę zacząłem sobie z tym radzić? Przede wszystkim skupiłem się na robieniu rzeczy, które sprawiają mi przyjemność. Chciałem jak najszybciej zająć głowę różnymi moimi zainteresowaniami, zajawkami, znajdować nowe, wychodzić do ludzi przede wszystkim, to też bardzo pomogło. Nie spędzać wiecznie czasu przed graniem czy przed telefonem. Przestawiłem sobie w głowie takie coś, że od teraz się realizujemy, czyli robimy to, co lubimy, bo to tak na dobrą sprawę, wiecie, jest taki mechanizm napędowy tego wszystkiego, czyli zająć głowę. To było najważniejsze dla mnie. Gościu, zajmij sobie głowę.
Bo tak długo jak głowa jest zajęta, no to ona wtedy się nie przejmuje tymi pierdołami, tak na dobrą sprawę. Postawiłem siebie na szczycie całej tej piramidy tak naprawdę, pogłębiałem swoje pasje, doszła ta właśnie samorealizacja, czyli nie wiem, lubię muzykę, zacząłem robić muzykę, grać więcej muzyki, poszerzać po prostu te horyzonty. Lubię podróżować, planujemy podróże, festiwale, koncerty, wszystko. To, co mi daje, wiecie, energię, robimy to na pełnej. Więc ten styczeń, luty i tak dalej to było takie planowanie sobie tych wyjazdów, powiedzmy, w przyszłość, co nie? Żeby już do czegoś odliczać, bo pewnie wielu z was tak ma, że musi mieć jakiś taki wyznaczony mini cel, do którego dąży, bo wtedy wszystko, co robicie po drodze, gdzieś was tam zaprowadza do tego, co sobie gdzieś tam postanowiliście. Więc ja sobie ponakładałem dużo takich mniejszych celów i do nich dążyłem. Tak samo z kupowaniem rzeczy. Jeżeli coś chciałem, kupowałem to. Po prostu. Jakby na co mam czekać, co nie? Jeżeli coś ma mi sprawić radość, to to jest idealny <laughs> moment, żeby zacząć po prostu robić coś, nie wiem, cokolwiek. Tak samo ze sportem. Trochę mi zajęło przekonanie się do tego, że w zdrowym ciele zdrowy umysł, tak? Ale jest w tym naprawdę bardzo dużo, dużo prawdy, więc uprawianie sportu, pójście na siłownię i tak dalej również bardzo mi pomogło. Złapanie się takiej, wiecie, troszkę rutyny, takiej, wiecie, motywacji, żeby coś robić ze sobą. No i jest to też dobry element takiego wyładowania stresu, co nie? Takiego codziennego, którego macie. Im więcej robisz, zwłaszcza tych takich rzeczy, które sprawiają ci przyjemność, tym większa szansa, że będziesz mieć spokój od tych mniej miłych rzeczy, które gdzieś tam na co dzień ci towarzyszą. Z taką myślą gdzieś tam zacząłem ten rok. No i podsumując, jak tak patrzę na ten czas, no to faktycznie była to ciężka praca, która się na końcu opłaciła. Przede wszystkim zacząłem się mniej przejmować rzeczami, na które nie mam wpływu, mniej zacząłem się przejmować pierdołami, tak na dobrą sprawę, bo przez ten rok, jak i lata poprzednie, udało mi się w głowie coś takiego zrobić, jak uświadomić sobie, co tak na dobrą sprawę jest problemem w naszym życiu. W sensie, wiadomo, problem problemowi nierówny, każdy jest inny i tak dalej. Były takie rzeczy w moim życiu, które jak sobie porównam te moje problemy, z którymi ja miałem, no to wiecie, to jest przepaść pomiędzy nimi. Tak porównując, co mnie spotkało, a z tym, czym się przejmuję, no to wiecie, no przepaść, przepaść, przepaść. Już nie wspomnę o tym, co tak na dobrą sprawę mogłoby mnie spotkać, bo ludzie mierzą się naprawdę z takimi problemami, że te moje naprawdę przy tym wydają się niczym, dosłownie. I ten rok też jakby pokazał, że faktycznie czasami warto sobie dać spokój, zluzować, pogodzić się z czymś i tak dalej i iść dalej po prostu, bo na pewne rzeczy po prostu nie mamy wpływu, trzeba się z tym pogodzić, trzeba zrobić, co jesteśmy w stanie zrobić i idziemy dalej po prostu. Z takim nastawieniem zacząłem ten rok i wszystko byłoby pięknie, gdyby nie to, że w lutym straciłem pracę. Niestety, ale No to był taki cios, że wiecie, ja się bardzo przejmowałem o moje finanse, o moją codzienność i tak dalej, jak wiązać troszkę koniec z końcem. No więc gdzieś tam jak się pojawiła sytuacja, że straciłem pracę, no to możecie się domyśleć, że był to cholernie ogromny cios, bo coś, co miało mi dawać taki największy w sumie spokój, no to nagle tego nie ma. Gdyby tego było mało, no to tak jak sobie zaplanowałem te, wiecie, moje wakacje i tak dalej, no to na przykład na maj sobie wziąłem 3-tygodniowy urlop na wymarzony mój road trip po zachodnich Stanach Zjednoczonych, który zawsze mi się marzył i mówię: super, dobra, to do maja sobie odłożę pieniądze, mam bardzo dużo dni urlopowych do wykorzystania, to będzie idealny moment na to. No i jak się dowiedziałem, że w lutym straciłem pracę po wydaniu, no, na swój sposób dużej ilości pieniędzy, no to wiecie, nie dość, że byłem bez pieniędzy, no to jeszcze miałem taką świadomość, że do praktycznie czerwca ja nie znajdę nowej pracy i będę bezrobotny jeszcze przez te 2 miesiące czy tam coś, bo miałem, wiecie, miesiąc wypowiedzenia, więc pracę miałem do końca marca, potem kwiecień, maj, jestem bez pracy. No kto mnie zatrudni na przykład na kwiecień, wypuści mnie na urlop w maju, żebym mógł wrócić w czerwcu. No sądziłem, że nikt. No więc no gdzieś tam pojawiła się taka deprecha dosłownie, w sensie wtedy był taki moment, gdzie przestałem, po prostu, wiecie, leżałem i tak dalej i ciężko mi było się zebrać z tym wszystkim. No więc taki, wiecie, jeden z głównych filarów mojego życia legł i mówię, no super, nie dość, że mierzę się z tym, czym się mierzę, to jeszcze teraz nie będę mieć pracy. No nie wyglądało to dobrze na początku roku. Tutaj też od razu chciałem podziękować wszystkim osobom wokół, które mi gdzieś tam pomogły w tym okresie w różny sposób. Naprawdę bardzo, bardzo to doceniam. No ale minął jakiś czas od tego, wiecie, od tej decyzji zwolnienia i sobie pomyślałem, że wszystko dzieje się z jakiegoś powodu, że kiedyś te lepsze dni przyjdą w końcu, no bo ileż można. No i mówię sobie, gościu, lecisz do Stanów na 3 tygodnie, masz swój wymarzony trip, ciesz się tym, po prostu ciesz się tym, bo chciałeś, jakoś to będzie, jakby pieniądze wrócą prędzej czy później. No i tak jakby wyluzowałem, mówię, no dobra, no to szukamy pracy, na pewno się coś znajdzie od tego czerwca, jak wcześniej to super, jak nie, no to no trudno, co nie? Jakby co ja mogę zrobić, co nie? W takiej sytuacji mnie życie postawiło, no i trzeba sobie z tym poradzić, no bo nikt za mnie tego nie zrobi. No i tak się złożyło, że nową pracę znalazłem dość szybko. Miałem okazję poznać po prostu osobę, która mnie przeprowadziła przez proces taki rekrutacyjny. Od razu złapałem bardzo fajny vibe z tą osobą, który jest teraz moim menadżerem. Pozdrawiam cię bardzo mocno. Myk był taki, że była to zupełnie nowa branża, wszystko było trochę nowe po prostu, co nie? Czyli takie, wiecie, taki świeży start trochę bym to nazwał. O, to jest w sumie dobre określenie. Czyli zupełnie nowi ludzie, zupełnie nowe podejście do pewnych rzeczy, nauka nowych rzeczy i tak dalej. I mówię, po tej pierwszej rozmowie już powiedziałem, kurde, to jest to. Ja nawet nie szukałem już innych opcji, bo miałem takie dobre przeczucie ogólnie po tych rozmowach, że to by było coś, co by mi naprawdę pomogło. Już nie tylko zawodowo, ale też właśnie, wiecie, zupełnie nowe otoczenie, nowi ludzie, nowe wszystko. To jest coś, czego ja potrzebuję. Tak dobrze się złożyło, że minęło kilka dni i no, decyzja o moim zatrudnieniu była pozytywna. I jeszcze udało się zrobić tak, że ten taki Mój onboardingowy proces miałem w tym kwietniu przed moim tym dłuższym urlopem, że dopiero taką pracę zacząłem po moim przyjeździe ze Stanów. To się po prostu wszystko bardzo dobrze poukładało. Oczywiście ja w tym maju miałem bezpłatny urlop, czyli no, to był miesiąc, gdzie nie zarabiałem, no ale miałem do czego wracać, no i już gdzieś tam się, wiecie, wdrażałem w to wszystko, więc to było mega super. Tutaj znowu chcę bardzo podziękować wszystkim, których poznałem w tej nowej pracy i tak dalej, bo nie zdajecie sobie sprawy, jak ważne to było w moim życiu. Po prostu, że do was trafiłem, że z wami mogę się rozwijać. I ja wiem, że zawodowo to jeszcze nie jest to, jak ja chciałbym, żeby to wszystko wyglądało z mojej strony, no ale idziemy tam. Jestem pół roku w tej firmie i wiem, że się dopiero rozkręcam. No ale już nie o tym. Ta praca dała mi tyle możliwości, spokoju, dużo podróżowałem. Byłem kilka razy w UK, w Szwecji byłem, w Stanach byłem, po Polsce jeździłem, poznawałem mnóstwo ludzi z różnych zakątków świata. No po prostu genialna decyzja, genialny timing i tak jak mówiłem wcześniej, no wszystko dzieje się z jakiegoś powodu. Też gdybym nie trafił do tej firmy, no to bym się nie przeprowadzał do LA w przyszłym roku. Jak widać, wszystko się zaczęło układać. Jeżeli chodzi o moją nerwicę i to wszystko, to przez to, że mogłem się realizować w tym, co lubię, jakby poza pracą. Dzięki tej pracy miałem tą energię po pracy, żeby robić rzeczy, które sprawiają mi przyjemność, łapać się nowych zainteresowań i tak dalej, i tak dalej. Ta nerwica mi trochę puściła, bo po prostu byłem zajęty cały czas czymś. Cały czas dochodziły jakieś kolejne rzeczy. Przełamałem się w pójściu na siłownię na przykład, co no, było bardzo ciężkie. Zacząłem jeść lepiej, zacząłem tworzyć więcej muzyki, zacząłem więcej dawać koncertów, zacząłem częściej wychodzić na spacery, zacząłem, wiecie, miałem tą po prostu energię i to jest niesamowite, jak pozornie małe rzeczy mogą wpłynąć pozytywnie na wszystko, tak na dobrą sprawę, więc tutaj daję wam taki feedback, że jeżeli czujecie, że wasza praca was zabija, to to jest naprawdę moment, żeby próbować coś może znaleźć nowego. U mnie to był game changer, totalny, jakby zmiana środowiska, zmiana pracy, obowiązków i tak dalej. To chyba miało największy wpływ na całą moją osobowość w tym roku i na to, jak moja osobowość będzie wyglądała w przyszłym. No więc rok się toczył, jeździliśmy na koncerty, na festiwale, super koncerty były w tym roku, spotykaliśmy się z ludźmi, graliśmy w gry, oglądaliśmy seriale, wszystko, co nam sprawia przyjemność, to robiliśmy. No i stała się jeszcze jedna rzecz, w sumie zastanawiałem się, czy powinienem o tym mówić, czy nie, ale uznałem, że trochę powiem. Więc mam nadzieję, że nikt z Was nie będzie mieć do mnie o to jakichkolwiek pretensji, bo jest to troszkę wrażliwy temat. Ale w tym roku spotkała nas też bardzo smutna rzecz, mianowicie straciliśmy jednego z naszych kolegów. Ja akurat z tą osobą trzymałem się bardzo mocno za czasów liceum i tak dalej, potem to trochę ucichło. Natomiast myślę, że zabolało tak samo mocno, ponieważ myślę, że jesteśmy zbyt młodzi, żeby już doświadczać tego typu rzeczy, zwłaszcza z rówieśnikiem. I to był taki moment, gdy Ja zastanawiałem się nad tym, jak wygląda trochę moje życie. Czyli co by było, gdyby mnie to spotkało? Dosłownie. Ja zawsze miałem takie wrażenie, że ja troszkę żyję poza schematem. Nie mam swojego mieszkania, nie mam jakichś wielkich oszczędności, nie mam kredytów, jakby wydaję pieniądze na te przyjemności, podróżuję bardzo dużo i tak dalej, i tak dalej. No mówiąc wprost, nie jestem jakoś mega ustatkowany. Jakby miałem wrażenie też, że ja nie jestem dojrzały, że jakby ja w tym życiu nie jestem dojrzały. Miałem takie, wiecie, wrażenie, że ja coś robię nie tak. No i tak mnie naszła taka myśl, że gdyby mnie spotkała taka informacja, no że moje dni są policzone, mówiąc wprost, czy ja jestem zadowolony z tego, jak wyglądało moje życie do tej pory. I ja tak patrzę sobie wstecz i mówię, tak. No i właśnie przez to, że ja z tego życia tak korzystam trochę, można powiedzieć, za bardzo, nie mam do siebie żadnych takich, wiecie, uwag odnośnie tego, czy ja czegoś w życiu żałuję, bo nie zrobiłem, bo nie kupiłem, bo nie wiem, cokolwiek. Mam czyste sumienie i takie wewnętrzne, i takie wobec ludzi, no ale po prostu wiem, że i mam bardzo wiele osób w moim środowisku, którzy bardzo często, bardzo dużo odkładają na później. I to dosłownie, no praktycznie wszystko, nie? To nie są pojedyncze osoby, więc to nie jest tak, że mówię do kogoś, że mówię do ciebie albo coś w tym stylu, ale po prostu wiem, że bardzo dużo osób żyje 10 lat w przód, a to mi trochę pokazało, czasem trzeba odpuścić i korzystać z tego życia, bo nie wiadomo, co będzie jutro. Dosłownie. To było dla mnie tak szokujące. Owszem, trzeba mieć jakiś taki, wiecie, zdrowy rozsądek i tak dalej, jeżeli macie możliwości i tak dalej do robienia bardziej ambitnych rzeczy, bardziej dorosłych rzeczy. Natomiast nie ma w tym nic złego, że żyjecie poza schematem. Nie przejmujcie się tym, bo na koniec dnia najważniejsze jest to, jak wy patrzycie na siebie i na swoje życie, bo jeżeli jesteście z niego dumni, zadowoleni i tak dalej, to czy wy macie 50 tysięcy oszczędności i dwa mieszkania, czy nie macie nic, to to jest wasza sprawa, jak wy z tym żyjecie. Z tego miejsca po prostu chcę zachęcić was do tego ryzyka w życiu, do podejmowania nawet pochopnych decyzji, do przebaczania sobie, do rozmów, do spotkań z ludźmi, do kupowania sobie rzeczy, do tej podróży, do spełnienia tego marzenia i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Róbcie to, bo tak, po prostu. Jeżeli to wam ma dać tą energię w życiu, której ja dostałem, no to zobaczcie, jak warto. Serio. Nie ma co czekać. Nie ma co czekać. Zbierzcie ekipę, lećcie na Islandię, jak chcecie. Chcecie nauczyć się grać na pianinie? Zacznijcie grać na pianinie. Chcecie psa? Zaadoptujcie psa. Naprawdę. Nie ma co czekać. Korzystajcie z tego życia, póki jesteście zdrowi, póki możecie, bo dla mnie, jakkolwiek to źle zabrzmi, ta sytuacja, która miała miejsce z naszym kolegą, może nie, że mnie zainspirowała, bo to jest bardzo złe słowo, ale pokazała mi w życiu, co tak na dobrą sprawę jest ważne. Więc to tyle.
Tyle chyba już, jeżeli chodzi o te bardziej ambitne rzeczy. Zaraz zrobimy pieskowy przerywnik, żeby troszkę rozładować te emocje. Ja jeszcze tak na koniec właśnie powiem o moim roku tak już w taki troszkę inny sposób. No jestem dumny, jak dużo świata zobaczyłem w tym roku, właśnie poprzez podróże do Stanów głównie, gdzie zwiedziłem wiele miejsc, poznałem wiele ludzi, poznałem troszkę inną perspektywę, zderzyłem się z rzeczywistością odnośnie tego, co mówią media o Stanach, a jak tam faktycznie jest. Przełamałem wiele lęków, które w sobie miałem. No tak patrzę po prostu na ten rok dzisiaj i jestem z siebie naprawdę dumny, że dałem radę przez to wszystko przejść i teraz nagrywać vlogi w ogóle. Hit. No, zmierzam po prostu do tego, że jeżeli jesteście teraz w takim momencie, gdzie czujecie, że coś jest nie halo, że coś nie do końca jest tak, jakbyście tego chcieli, ja jestem żyjącym dowodem na to, że te dni lepsze przyszły i ja wierzę, że u was też się one pojawią, prędzej czy później. Musicie tylko, nie możecie się po prostu poddawać, musicie podejmować to ryzyko i musicie zacząć próbować, musicie zacząć korzystać. Jestem prawie przekonany, że za rok możecie być w 100 razy lepszym miejscu, niż zakładacie, żebyście chcieli być. Tak było ze mną. Po części. Tutaj też oczywiście chcę od razu powiedzieć, że to nie jest tak, że teraz jest u mnie idealnie, bo dalej mam swoje problemy i tak dalej, ale tak jak mówię, już wiem, które problemy są tak na dobrą sprawę istotne, a na które nie mam wpływu. U mnie jeszcze nie jest tak, jakbym chciał, ale jest w porządku. I z tym was zostawię. Wierzę, że te dobre dni do was idą po prostu. Trzymajcie się mocno. Jakbyście chcieli w ogóle też o tym ze mną pogadać, jeżeli z czymś się tam mierzycie, jeżeli byście chcieli pogadać też o nerwicy i tak dalej, to możecie do mnie pisać. Jak tylko będę mógł pomóc, będę mógł doradzić, cokolwiek, to możecie na mnie liczyć. Zawsze. Ja dostałem to wsparcie, więc jak tylko ja będę mógł komuś pomóc, to totalnie chciałbym to zrobić. Więc tyle. Monolog numer 1 uważam za zakończony. Jejku, jejku. Japa. O Bozie, na zdrowie! Część druga to jest w ogóle vlog, który nagram jednego dnia, korzystając ze światła, które w końcu mamy. Teraz przejdziemy do troszkę bardziej przyjemnej części dla mnie, czyli ustawiamy sobie cele na przyszły rok. No to pomijając takie, wiecie, cele typu, żeby dalej być sobą, być dobrym człowiekiem i tak dalej, mam takie mini cele liczbowe, które chciałbym zrealizować w tym przyszłym roku. Jak już wiecie, będę w Stanach i tak dalej. Moim celem na przyszły rok jest tak na dobrą sprawę nagrywanie vlogów. Postanowiłem sobie taki cel, żeby na koniec roku mieć dodanych 50 filmików, czyli vlog 50. Chcę sobie wejść na mój kanał i zobaczę, że jest minimum 50 vlogów. To ogólnie wydaje się dużo, ale w sumie nie jest to dużo, bo biorąc pod uwagę, że nagrywam od 2 tygodni i to jest czwarty, Wiecie, da się to zrobić, co nie? Czeka Was bardzo dużo kontentu przy okazji. Dla mnie to by też będzie dużo pamiątek. No, to może być fajne. To będzie takie fajne podsumowanie też tego roku. Jak sobie będę oglądać te vlogi, to to będzie 50 różnych, wiecie, sytuacji, przygód, wydarzeń i tak dalej, które miały miejsce w tym roku, więc to będzie taki mój dziennik trochę. Drugi cel natomiast z kanałem, to już jest taki troszkę ambitniejszy cel. Jeszcze nie wiem do końca, jak to zrobić. Chciałbym mieć pod koniec roku 1000 subskrybentów na tym kanale. Ja wiem, że to jest dużo. Będę musiał podziałać różnymi kanałami, żeby tych ludzi do siebie przyciągnąć. Będę musiał robić ciekawe filmiki i tak dalej. Jakoś mega mocno nie planuję się nad tym skupiać, bo nie o to mi chodzi. Ale jeżeli to by się udało, to by było takie, wiecie, motywujące i tak dalej, że pomimo tego, że to nie był mój główny cel, to się udało coś takiego zrealizować. Więc to by było całkiem super, gdyby się udało. Więc jeśli ktoś z Was jeszcze mnie nie subskrybuje, a chciałby zrobić coś miłego dla mnie, Was to nic nie kosztuje zupełnie, no to dajcie tego suba i będzie mi super miło, nie? To by było mega fajne. Co tam, Jaskierku? Czekajcie, pokażę Wam mojego kota. Co ty robisz? Jaskier, daj mi dokończyć sobie cele. Wracamy. Więc wracając do celów takich jeszcze social mediowych, no to chciałbym też być bardziej aktywny na TikToku i na Instagramie, tworzyć też tam taki krótszy content i tak dalej, bo wiem, że on działa po prostu lepiej, bo YouTube'a już tak mało kto ogląda, wiecie, na pełną skalę. Tworzyć dużo treści tam, które gdzieś tam docelowo mają odsyłać ludzi na mój kanał na YouTubie. No i tam też sobie przyjąłem takie wartości typu 10 tysięcy obserwujących na TikToku i tak dalej. Na Instagramie nie chcę sobie robić celów, bo to jednak jest takie trochę moje portfolio muzyczno-podróżnicze, tak to nazwę. Co się tam wydarzy, to niech się wydarzy. To jest takie, wiecie, tutaj nie mam spiny. To tyle, jeżeli chodzi o mój kanał i moją taką osobę, powiedzmy, w social media. Warto jeszcze dodać do tego kwestię muzyczną. Moim takim najbardziej ambitnym celem na przyszły rok jest zagranie koncertu w Los Angeles. Jednego chociaż. To nie musi być koncert, wiecie, to może być zagranie nawet w jakiejś knajpie i tak dalej. Grunt, żebym miał booking w jakimś miejscu w LA. Nieważne, co to będzie. Poza tym ja ogólnie do Stanów biorę też mój kontroler DJ-ski. W sumie łącznie w roku chciałbym nagrać też 20 takich, wiecie, live setów na YouTube'a. Głównie w LA jednak. Będę sobie brać gdzieś ten kontroler, nie wiem, na plażę, w jakieś, nie wiem, góry i tak dalej. I tam sobie nagrać na przykład godzinnego seta i go gdzieś tam też wrzucić. No i poza tym najbardziej ambitny cel, wypuścić swoją epkę w końcu. Mam bardzo dużo projektów zapisanych gdzieś tam, niedokończonych i dużo pomysłów. Chciałbym w końcu zebrać w sobie taką motywację i tak dalej, żeby usiąść do tego i to skończyć. Więc to są cele muzyczne. Teraz przejdziemy do celów personalnych. Pierwszy jest powiązany ze sportem i ogólnie z moim zdrowiem. No to mam taki plan w przyszłym roku przycisnąć mocno na siłowni i w bieganiu. Mam cel na przyszły rok, żeby przybrać choć trochę. Ja jestem ektomorfikiem i ogólnie mam problem z przybraniem masy. Ja należę do ludzi, które mogą zjeść cztery kanapki drwala i będą mieć na wadze minus 1 kilo. Sorry, not sorry. No tak już mam. Ale wiem, że w połączeniu z treningiem, że dobra dieta w połączeniu z treningiem w dłuższej perspektywie działa, bo Już to działa, a tego Wam nie mówiłem jeszcze, ale w Los Angeles będę mieć przyjemność dzielenia mieszkania z moim współpracownikiem, który prywatnie, zawodowo wyciska ciężary i jest szefem kuchni, więc też powiedział, że będzie nam gotował i tak dalej, więc jest szansa, że jak połączymy te dwie rzeczy, czyli jego jedzenie i jego trening, i on też powiedział, że chętnie mi w tym wszystkim pomoże, no to jest szansa, że się to uda. Nie chcę sobie przyjmować liczbowych kilogramów, ile mam przytyć i tak dalej. Cel jest taki, żeby po prostu widzieć ten efekt na koniec roku. To by było mega fajne. A poza tym chciałbym przebiec półmaraton, tak. Ja wiem, że to nie jest jakiś mega ambitny cel dla kogoś z Was, którzy biegają i uprawiają sport. Natomiast myślę, że to też jest taki, wiecie, fajny personalny cel. Ja już mam ponad 30 lat, więc no to już jest ten czas, gdy muszę zacząć biegać. Założyłem sobie taki cel, żeby przebiec ten półmaraton. Być może nawet w Stanach. To by było już w ogóle super. Co dalej, co dalej? Jeżeli chodzi o podróżowanie, to przez mój pobyt w Stanach nie wrzucam sobie żadnego celu, że chcę odwiedzić jakiś kraj albo jakieś miejsce. To na pewno się będzie działo podczas mojego pobytu w Stanach. Daję sobie troszkę taką wolną rękę tutaj. Cel jest taki, żeby po prostu podróżować, zwiedzać, doświadczać, próbować nowych rzeczy. To sobie zostawiam jako taką otwartą książkę na przyszły rok. Jeśli chodzi o festiwale i koncerty, no to tutaj też bez spiny. Już mam jedno miejsce, w którym będę w przyszłym roku, ale o tym dopiero się dowiecie w kwietniu, taka podpowiedź. No i myślę już na koniec, żeby was też jakoś mega nie zanudzić tym wszystkim, no to ja dalej chcę iść przez życie tak, jak idę do tej pory. Chcę być dobrym człowiekiem dla wszystkich, chcę spędzać dużo czasu z psem, z przyjaciółmi, chcę dalej grać w gry, chcę dalej oglądać seriale, chcę dalej korzystać z życia takim, jakim jest. Nie chcę mówić, że mam się nie zmieniać, bo pewne rzeczy mi we mnie przeszkadzają i popracujemy nad nimi oczywiście. Chcę po prostu zobaczyć w przyszłym roku, tak jak to widzę teraz, że był to dobry rok, że jestem z siebie dumny, kim się stałem, jak sobie radzę z pewnymi rzeczami. Grunt, żeby być po prostu szczęśliwy i tyle. Jakby to jest dla mnie priorytet. Wiem, że jak ja będę szczęśliwy, to cała reszta pójdzie z tym w parze. No. Będę się oczywiście dzielił wszystkim, co robię z wami, więc sami będziecie widzieć, jak mi idzie realizacja tych celów. Nie mogę się doczekać, aż za rok sobie odpalę ten konkretnie filmik i zobaczę, gdzie jestem dzisiaj. Mam nadzieję, że ja was jakoś bardzo nie zanudziłem tym. No tak jak mówię, to jest vlog bardziej dla mnie taki podsumowujący i nie chciałem robić nie wiadomo czego jeszcze na koniec roku. No i korzystając z okazji, chciałbym wam życzyć naprawdę pięknego i udanego przyszłego roku. Bawcie się dobrze w Sylwestra. My z Jaskierkiem będziemy oglądać Stranger Things finał, więc zostajemy w domu. Ja też nie do końca jestem zdrowy, więc powiem szczerze, że chyba dobrze mi zrobi taki Sylwester na spokojnie w tym roku. No i ogólnie życzę wam naprawdę dużo, dużo szczęścia, dużo super osób wokół was. Realizujcie się, korzystajcie z tego życia, kupcie sobie tą rzecz, jedźcie tam, spełniajcie marzenia, co tylko wam tam trzeba. No i niech ten rok po prostu będzie dla was dobry. Trzymajcie się mocno, a my widzimy się w nowym roku. Już czekają na mnie torby z zakupami, które zrobiliśmy. Po nowym roku zaczynamy się już pakować. No i już zaraz widzimy się w Stanach. Więc jeszcze raz wszystkiego, co najpiękniejsze dla was. Dużo, dużo zdrówka. Pa, pa.